Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest jeszcze zimniej niż poprzednim razem, kiedy wybraliśmy się z Paskudem na przejażdżkę. O rety. No ale nie ma znaczenia, póki jest sucho, to gdzieś tam, kurczę, człowiek ma jednak mimo wszystko ochotę wytoczyć się z tego garażu, ubrać się trochę cieplej i chociaż jedno jakieś małe kółeczko dookoła zrobić. No i tak sobie pomyślałem, że nie jest zbyt fajnie, akurat moja szyja najmocniej cierpi teraz w tym momencie, jest taka najbardziej odsłonięta, pomimo że mam kołnierz skórzany na sobie. A no co, no niemniej jednak, słuchajcie, temat dosyć oklepany pewnie jak zwykle, bo odnośnie zimowania motocykla. Ja od razu wam mówię na wstępie, że ja motocykla nie zimuję. I ja sezonu również nie kończę. Co prawda, no miałem ochotę pojechać na jakąkolwiek imprezę zakończenia sezonu, ale się kompletnie nie złożyło, bo nie było czasu. Też nie czułem się zbyt najlepiej, żeby się wybrać na jakąś taką dalszą trasę w taki chłód. Ale tak jak mówiłem, ja sezonu nie kończę. Ja mówię, co ja mam na myśli, że sezonu nie kończę? Sezon się sam tak naprawdę skończy, ale generalnie jeżeli o mnie chodzi, to ja jeżdżę tak długo, póki jest sucho. I nawet jeżeli potem będą jakieś zimne dni, będzie zima, tak przyjdzie, będzie śnieg leżał, o, wyprzedzimy pana, to mimo wszystko i tak, i tak będę wyprowadzał motocykl co jakiś czas na spacer, żeby się przejechać. No i wraz z motocyklem wezmę kamerę na spacer, żeby cokolwiek ograć i wam pokazać, może coś się uda fajnego zrobić. I teraz tak, no robię ten odcinek dlatego, że bardzo dużo znajomych, mówię nawet w realu, gdziekolwiek się nie spotykamy, no to się mnie pyta, i co, już schowałeś motocykl na zimę, albo co, już motocykl zimuje gdzieś tam pod kocykiem? No nie, słuchajcie, u mnie nie ma czegoś takiego akurat. To też najprawdopodobniej wynika no, z pewnego rodzaju luksusu, tak? Dlatego, że no ja sobie mogę pozwolić na to, żeby motocykl stał w garażu i no naprawdę, no nie muszę z nim za wiele robić, tak? Jakiejś tam konserwacji specjalnej, po prostu jemu jest dosyć ciepło. Temperatura w moim garażu z reguły nie spada poniżej 10 stopni Celsjusza, więc jako takiej tragedii nie ma, zarówno dla motocykla, dla silnika, dla oleju, jak i dla samego akumulatora, co z czym chyba największy problem był zawsze, że niekoniecznie był sprawny po takiej długiej przerwie, kiedy się odpalało motocykl.
O kurde, będę tu czekał nie wiadomo ile. Dawno tędy nie jechałem. I teraz tak, słuchajcie, żeby to nie zabrzmiało jakoś dziwnie, bo ja rozumiem, że są osoby, które zimują motocykl, czyli go po prostu zamykają na okres zimowy totalnie i go potem nie dotykają. Że jest gdzieś jakaś szkoła, która mówi, że tak się powinno robić i temu towarzyszy wiele różnych zabiegów. Oprócz tego, że ten motocykl jest gdzieś tam zamknięty i ewentualnie przykryty pokrowcem. Ja mam zupełnie inne warunki, ale no mimo wszystko staram się postawić tak naprawdę na miejscu tych osób, które tak robią i rozumieć, z czego to wynika, tak? Bo większość z nas, zwłaszcza ludzie, którzy gdzieś tam mieszkają w jakichś dużych aglomeracjach miejskich, no to ma przede wszystkim problem, żeby gdzieś ten motocykl trzymać, prawda? I niektórzy trzymają go wręcz pod chmurką, jest przykryty gdzieś jakimś tym, jest przykryty gdzieś jakimś właśnie pokrowcem, no i sobie stoi na parkingu strzeżonym, dajmy na to, no albo gdzieś powiedzmy w jakimś tam, na jakimś miejscu parkingowym, jeżeli ktoś ma pod domem wykupione. No i co taka osoba może zrobić? No po prostu ma takie, a nie inne warunki. Niektórzy mają ciut lepsze warunki i mogą sobie pozwolić na to, żeby... O, jakiś piesek. Niektórzy mają ciut lepsze warunki i mogą sobie pozwolić na to na przykład, żeby trzymać motocykl pod dachem, tak? Jeżeli na przykład macie jakiś garaż podziemny w swoim budynku mieszkalnym, w którym mieszkacie. Niektórzy mają jakiś garaż gdzieś w środku miasta, na drugim końcu miasta, który albo od kogoś wynajmują, albo jest ich własny, no i z reguły wyjście na motocykl zimą szczególnie to jest pewnego rodzaju wyprawa, tak? Bo trzeba pojechać samochodem, wziąć ze sobą ciuchy, potem na miejscu się w to wszystko przebrać i ewentualnie wtedy no wsiąść na motocykl i się gdzieś przejechać, prawda? Cóż, no jeszcze inni mają o tyle lepiej, że mają na przykład swój garaż, albo jest to jakiś większy garaż, że nawet pomagają innym, bo też widziałem, że dużo, dużo osób szuka na zimę jakiegoś fajnego miejsca, żeby motocykl sobie po prostu schować i się pyta, czy ktoś im nie przyzimuje u siebie motocykla. Bywa i tak, no i wtedy ten motocykl siłą rzeczy stoi, no tak jakby nie u was, tylko u kogoś w domu i nie możecie sobie w dowolnym momencie tak naprawdę bez przeszkadzania, bez jakiegoś tam specjalnego planowania wsiąść i się przejechać, prawda? Także no tak to wygląda w niektórych wypadkach. No, bez takich, chłopie. No a jeszcze inni, powiedzmy, mają gdzieś tam garaż w bryle domu swój, który jest ogrzewany, bądź częściowo ogrzewany.
I wtedy to jest zupełnie innego rodzaju tak naprawdę no, sytuacja, no bo mogą sobie w dowolnym momencie, tak jak ja, wyjść po prostu na motocykl, wsiąść, się przejechać. Nawet na te 5-6 minut nikomu nie przeszkadzają, zrobią kółko, przepalą motocykl, akumulator troszeczkę sobie tam powiedzmy popracuje. I już, zaspokoi się tą frajdę chociaż na chwilkę. Wszystko jest fajnie, no. Ja rozumiem tych z was, co trzymają, no mówię, motocykle gdzieś tam powiedzmy z dala od domu, nie w bryle domu, w zimnym garażu, w jakimś blaszaku albo w jakiejś szopie i przez to, że trzymają go w szopie, no to nie mogą sobie na zbyt wiele rzeczy pozwolić, a i też wychodzą z założenia, że fajnie jest taki motocykl sobie gdzieś tam powiedzmy zakonserwować, prawda? No i teraz jest tak, że no ja tego nie robię, ale rozumiem, że wy na przykład wymieniacie olej na zimę, żeby ze świeżym olejem albo w ogóle jakimś specjalnym specyfikiem z przeznaczeniem do zimowania, żeby motocykl zostawić na cały ten powiedzmy sezon zimowy, kiedy się nie jeździ. Czy to smarujecie łańcuch na zimę, albo stawiacie motocykl na podnóżkach. Mówię, no jest bardzo dużo tego typu zabiegów. Ja powiem wam po części, co ja po prostu robię, jak to wygląda. I teraz tak, a propos mnie, mojej osoby i tego, co ja robię, co się dzieje z Bkingiem na zimę. Ano, prosta rzecz. Ja jedyne co zrobię, no to tak naprawdę umyję sobie motocykl, żeby nie stał brudny. Może nawet mi się uda, to na jakąś sesję fotograficzną się motocykl, że tak powiem, przestawi w domu, przetoczy. Może w pobliżu kominka. <laughs> Kto wie. To na pewno. Druga rzecz, to na pewno zdejmę sobie tam osłonę przedniej zębatki i wyczyszczę cały łańcuch. Bo to z reguły robię. Nawet gdzieś tam powiedzmy niespecjalnie teraz już, zaraz od razu, ale będzie jakiś tam powiedzmy zimny, chłodny dzień, no to na pewno to zrobię. No i co? I motocykl prawdopodobnie gdzieś tam postawię sobie na jednym podnośniku, kiedy będę to robił i tak go zostawię, no. I to jest tak naprawdę tyle, no bo mając garaż, gdzie temperatura no nie spada poniżej tych, nie spada tam poniżej tych powiedzmy 10 stopni, tak jak ja akurat mam u siebie w garażu w bryle domu, no to no nie widzę sensu, żeby na przykład wyciągać akumulator. A i mówię, też tak konserwować motocykl, żeby go nie tykać przez następne, te nie wiem ile to w zasadzie będzie, od powiedzmy kiedy spadnie śnieg, no to może spaść pod koniec listopada, no to macie cały grudzień, styczeń, ewentualnie luty, żeby go nie dotykać do marca, czy tam do połowy marca. Czasami kurna aż niemalże do kwietnia ten, o, nie widział mnie.
Kurna, bym jechał szybko, to prawdopodobnie nie dałbym mu szansy się zauważyć. No i co? I tak pozostawiony motocykl tak naprawdę będzie stał, będzie gotowy, będzie w każdej chwili gotowy, żeby pójść faktycznie nawet na te 5-10 minut, żeby się ubrać, żeby się przejechać. I tyle, cała filozofia, no. Po prostu zawsze tak robiłem, no bo miałem inne warunki, z tego to wynikało. Czy gdybym miał inne warunki, czy bym zimował motocykl, faktycznie, żeby spuszczać z niego olej, wsadzać jakiś tam olej zimowy. A, jeszcze zapomniałem dodać, przecież faktycznie bym go zatankował do pełna, bo naprawdę przerażają mnie nieraz te rysunki, gdzie są pokazane strasznie zardzewiałe od środka rozpadające się zbiorniki paliwa, bo ktoś po prostu wziął i zostawił je puste, nie? Także to po prostu jest przerażający widok, czegoś takiego nie chciałbym doświadczyć, także na pewno będę to robił, nie? No mówię, a gdybym miał inne warunki, to czy zimowałbym motocykl? Słuchajcie, pewnie tak. Sądzę, że nawet bym to zrobił z nudów. Bym to zrobił z nudów, bo by mi się chciało go zobaczyć, bym to zrobił z nudów, bo po prostu chciałbym cokolwiek porobić przy motocyklu, pomimo że na przykład nie mógłbym przy nim jeździć. Podejrzewam, że robiłbym to w taki dzień, kiedy faktycznie byłoby mokro, byłoby zimno, byłaby jakaś plucha, chlapa, wilgoć i w ogóle niezdatne do jazdy. A na przykład tak jak dzisiaj, no poza tym, że jest zimno, słuchajcie, no to jest fajnie, no. Się trafią takie dni na pewno gdzieś w grudniu, trafią się takie dni w styczniu, w lutym, no to czemu nie? To się aż prosi, żeby po prostu wyjść pojeździć, mówię. Nawet pokręcić się jak ten debil jak to się mówi, wokół komina, tak? Mówię, ja wiem, że niektórzy z was nie czerpią z tego, powiedzmy, tego typu jazdy żadnej frajdy, no bo wiadomo, jak żeśmy mówili, dyskutowali wcześniej z paskudem, no to mieszanka opon się nie klei, więc część z was no nie będzie mogła łychować w zakrętach, ile wlezie się wykładać i generalnie nie będzie miała z tego tytułu żadnej frajdy. A ten tutaj co robi? Ruchem kieruje? Ja to doskonale dobrze rozumiem. No i część z was, która nam ma jakieś tam sportowe litry, czy 600, które są no na bardzo mięciutkich mieszankach, no to sobie po prostu odpuści, no. Albo wyjdzie tak jak ja na chwilę popyrkać, tylko po to, żeby faktycznie ten motocykl się potoczył, żeby ten no, olej popracował, akumulator popracował, żeby się wszystko nasmarowało i tyle, no. Tak to wygląda. Mam wrażenie, że jakieś coraz gorsze te zimy są w ogóle u nas, w tej naszej Polsce. Boże, to chyba z dobre 10 lat nie minęło, czy może minęło od czasu, kiedy była taka gruba zima, taka sroga, że było po minus 20 stopni i śnieg, kurde, leżał do połowy kwietnia niemalże tutaj u nas na Pomorzu. A tak ostatnio? Czyż bywało, że i w Boże Narodzenie, i w Nowy Rok wyciągałem motocykl, byłem się przejechać. Fakt, że nie była to trasa jakaś jak ze Stargardu do Świnoujścia 100 km, tak? Tylko no, po prostu tutaj w naszej okolicy, nawet chyba do Szczecina nie dojeżdżałem, bo to już było za zimno, tak naprawdę.
Da się to zrobić i no ja nie wiem, ale rozumiem tych, co nie mogą. Szkoda mi zawsze jest takich ludzi, którzy faktycznie chcieliby, no bo wyskoczył ten jeden ładny dzień i tak się noszą, a może faktycznie bym pojechał tam do tego Marka, bym mu zadzwonił, żebym chciał wziąć motocykl i sobie tam może wyjść pojechać, ale potem sobie myślicie, że no tak, ale wziąć te ciuchy, się przetaczać przez pół miasta z tego jednego miejsca do drugiego, żeby ten motocykl wyprowadzić, tylko na 5 minut, jest więcej dojazdu i ubierania się, i potem rozbierania i wracania do domu niż samej jazdy, ne, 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 i wychodzi na to, że faktycznie w ogóle no odpuszczacie, no bo się nie chce, nie? O. <laughs> Widzieliście jaki? Ciekawy gość. Strasznie chciał, żeby odkręcić, żeby pobrzęczeć, poburczeć. No, mam kamerę, cześć. <laughs> Ju, cześć. Jakie fajne dzieci. Także o, widzicie. To wszystko zależy, kto czego oczekuje od danego dnia, kto czego oczekuje od właśnie od jazdy i kto gdzieś tam jaką ma definicję frajdy, no, czy to pojęcie tego szczęścia. Ja wychodzę z założenia, że no, dopóki coś jest fajne i człowiek chce to robić, to powinien to robić. Jeżeli coś staje się po prostu bólem szyi, no to należy sobie odpuścić, bo jak się będziesz zmuszał, to naprawdę nic z tego nie wyjdzie, poza tym, że będziesz miał straszne poczucie straconego czasu. No. A to naprawdę nie o to w tym chodzi. Cokolwiek byś nie robił, czy jest to praca, czy jest to hobby. No jak widzicie, moi drodzy, no nie ma tragedii, nie? Jakby się tak bliżej przyjrzeć, da się pojeździć. Trochę zimno jest jednak mimo wszystko w ręce, bo to pierwsza rzecz, która marznie, tak na dobrą sprawę. Ale co, no, żeby dzień nie był stracony, nie? Jak to się mówi, żeby pójść pojeździć. Trochę przysupnąłem na chwilę, trochę mi się ręce ogrzały, no ale no mówię, odmrożeń jeszcze nie dostanę. <laughs> Ja się zastanawiam, że pewnie jak teraz mi się ręce trochę zagrzały i wsadzę je do środka do rękawic, to tylko będzie mi w środku w nich, <laughs> jeszcze zimniej. W środku się wilgoć wytrąciła, a ja teraz mam wrażenie, że o, krioterapia normalnie. Masakra. <laughs> No ale cóż. Pora do domu wrócić, wypić herbatę jakąś z miodem, z cytryną, się zagrzać. Ale słuchajcie, ale nim to nastąpi, to bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić trójkę widzów. Pozdrawiam bardzo serdecznie Adriana, Bardzo serdecznie pozdrawiam Marcina, no i pozdrawiam Patryka. I słuchajcie, przy okazji, jako Patryku mowa, to Patryk prowadzi stronę taką o tematyce motocyklowej i troszeczkę o drogowej, także jeżeli się interesujecie światem motocyklowym, jakimiś różnymi newsami i zmianami w przepisach i tak dalej, Patryk to śledzi i to zamieszcza na swojej stronie, więc jeżeli macie czas, macie okazję i lubicie tego typu rzeczy, no to ja bardzo serdecznie zapraszam was na jego stronę, zróbcie mu tam jakiś ruch, bo chłopak się stara, dobrze mu idzie. A i też być może będzie potrzebował jakiejś osoby do pomocy, żeby to prowadzić, żeby to moderować, adminować, no to czemu nie, jeżeli będziecie chcieli. Może wyjdzie z tego fajny projekt. Także ja bardzo serdecznie zapraszam, a link do strony dam też w opisie na dole pod filmem. Także cóż, słuchajcie. Pora odpalać motocykl i jechać do domu. Póki co jeszcze pali za pierwszym razem, <laughs> bo świeży akumulator. Lubię. Po prostu lubię. Bo chyba za bardzo by mi brakowało motocykla, żeby się z nim faktycznie rozstać na te 3 miesiące. <laughs> Lubię. To co, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał w takim razie. Dziękuję, że zostajecie ze mną do końca. Mówię, sezonu nie kończę, dopóki jest sucho, no to jakieś filmy będą się pojawiały na kanale. No i cóż. Dzięki w takim razie, trzymajcie się, będzie sucho, będzie pogoda, to korzystajcie. I do zobaczenia w następnym